Druga część krótkiej serii filmów, która opowiada o tym, jak powstawało moje akwarium pięćdziesiąt trzy litry, które zostało zrobione z myślą o konkursie European Aquatic Plants Layout Contest, który odbywał się na przełomie grudnia i stycznia dwa tysiące dwudziestego. Od grudnia dwa tysiące dziewiętnastego można było nadsyłać pracę do stycznia dwa tysiące dwudziestego. W tych filmach chciałbym Wam pokazać krok po kroku, jak powstaje to akwarium. Nie wiem do tej pory, jakie to akwarium miejsce zajęło. Nie wiem, czy w ogóle <laughs> będzie sklasyfikowane, ale ja jestem generalnie zadowolony z tego projektu, więc po krótkim takim przerywniku, po krótkim intro zapraszam wszystkich na kolejny odcinek. Witam wszystkich w przepięknym świecie akwarystyki naturalnej. Jesteście na kanale Aquascaping T V, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek. Dziś odcinek numer dwa krótkiej serii filmów, który będzie pokazywał Wam, jak krok po kroku powstawało akwarium moje pięćdziesiąt trzy litry. Jak już widzicie, akwarium jest przygotowane do tego, żeby rozpocząć aranżację tego akwarium. Już jest umieszczona grzałeczka i do tego filtr J B L Crystal Profi E czterysta dwa Greenline, jak zresztą widzieliście w poprzednim odcinku. Jak już mówiłem w tamtym odcinku, tym razem chciałbym Wam krok po kroku naprawdę bardzo dokładnie pokazać, jak to akwarium powstawało. Jak widzicie, już mam z Qualdropu przygotowane bakterie, które jedne rozsypię na podłoże, drugie wsypię do wody. Za chwilę wyjdę sobie na dwór i opowiem Wam wszystko krok po kroku, jak i z czego będzie zbudowana właśnie ta aranżacja. Za chwilę się spotykamy na dworze. Teraz widok z mojego balkonu. Jest fajna pogoda, dość słonecznie. Pokażę teraz Wam moje miejsce pracy, czyli mój balkon. Grill, a tutaj miara musi być, długopis, jakiś sekator.
Tu nie będziemy promować palenia papierosów, ale do czego innego to nam posłuży. Eee, kartonik eee, taki, żeby po prostu mojego balkonowego, fajnego stolika nie pobrudzić. Pierwszy kartonik. Drugi kartonik służy do tego, po prostu to jest dno mojego akwarium. Po prostu to jest wymiary są mojego akwarium. Co tu mamy? Mamy jeszcze klej, mamy nożyczki, mamy inne nożyczki, mamy tutki tak zwane, czyli filtry od papierosa, które nam posłużą jako spoiwo do łączenia kamienia z kamieniem, kamienia z korzeniem, z korzeniem, korzenia z korzeniem. Nie wiem, czy coś nie pomerdałem. Dobra, teraz tutaj. Tutaj hulajnoga. <laughs> A tutaj materiał, czyli kamionki i korzonki. No i teraz po prostu nic innego nam nie zostaje, jak to wszystko ułożyć na tym właśnie stole, na tym właśnie szablonie. No i starać się po prostu, żeby to w miarę wyglądało. Później może jak będzie czas, to jeszcze raz mówię, no kartonik mały, dlatego mogę sobie pozwolić to na balkonie robić, bo kartonik mały, bo akwarium mały, bo jest to nano akwarium pięćdziesiąt trzy litry, także no jakby było większe, to by było troszkę trudniej, chyba musiałbym w domu. A po drugie, no nie wiem, czy mnie czasem pogoda nie wygoni do domu, ale zobaczymy. Na razie póki co wolę robić tutaj, bo jest, jakby to powiedzieć, spokój, cisza. E, tutaj jak słyszycie, szelest wiatru w liściach. Mm, na zielone można się popatrzeć, na drzewka. Fajnie to wygląda. Wszystko dla mnie najlepsza pora, taka relaksująca. Jak patrzę się na coś zielonego, jakieś drzewa i tak dalej, i tak dalej. Też jakieś tam inspiracje można czerpać z natury. Dobra, później może się zobaczymy jeszcze. I w taki właśnie sposób po siedemnastu dniach, trzydziestu czterech minutach i siedemnastu sekundach powstało właśnie takie coś.
Nie no, jaja sobie oczywiście robię, ale powiem Wam szczerze, że jak mam się brać do aranżacji, jak biorę się już i jak na przykład przygotuję sobie wszystkie narzędzia, kamienie, korzenie, klej, różne wszystkie moje narzędzia, które są mi niezbędne. Przy okazji właśnie tej aranżacji prawie sobie palca obciąłem i to właśnie jeszcze nie tego mojego chorego palca, tylko tego dobrego. Także e, jakby mały figiel taki i bym był bez dwóch wskazujących palców. Ale jakoś się udało. Słuchajcie, to dlatego moja żona mi powiedziała, że w niedzielę robiłem, bo w niedzielę roboty się nie robi. Tak moja mama też mówili. Słuchajcie, sama aranżacja. To jest jakby taki ogólny zarys tej aranżacji. Na tym etapie żeśmy skończyli i zaraz będziemy zaczynać. Wszystko w tym filmie Wam tym razem dokładnie pokażę. A dlaczego teraz, zaraz w tym filmie Wam dokładnie pokażę? A dlatego, że po prostu łatwiej jest e, robić film i nagrywać, jak powstaje akwarium w mniejszym akwarium niż w większym. Po drugie, miał mi kto nagrywać. I tu właśnie podziękowania dla moich córek. Na sam dół lecą bakterie Qualdrop, Biobacter, które, jak mówiłem wcześniej w, w poprzednim filmie, są o wiele tańsze niż takich największych, najbardziej znanych marek. Już nie będę tam się czepiał tej jednej marki, ale powiem Wam, że już teraz mogę powiedzieć, że niczym praktycznie się nie różnią, prócz właśnie ceny. Te bakterie po prostu należy rozprowadzić. Ja tutaj tak tylko te wszystkie swoje, tam mi pakła taka jedna duża warstwa tych, tych bakterii. Ja tylko tak Wam demonstracyjnie chcę pokazać, jak to się robi. Generalnie rzecz biorąc, rozsypujemy równomiernie po całej powierzchni te bakterie. Kolejny produkt, o którym Wam mówiłem, J B L ProScaper Volcano Mineral. Ten właśnie wulkaniczne te właśnie kawałeczki lawy będą za chwilę rozsypane przez Janka akwarystycznego po całym akwarium. Po całym akwarium dokładnie. Janek, tutaj się postaraj, bo jesteś w telewizji. I powiem Wam szczerze, że to jest naprawdę świetny materiał do tego, żeby właśnie zapobiegać tak zwanym strefom beztlenowym.
E, kto miał to, to wie, że e, kiedy ma się coś takiego na dnie akwarium, jest trudniej załapać sinice, a także inne glony, bo po prostu jest lepsza cyrkulacja podłoża. Na Volcano Mineral dajemy Volcano Powder, czyli coś, co ma jakby jeszcze wzmocnić działanie i przedłużyć działanie właśnie tej lawy. No to powiem Wam szczerze, że też, jakby to powiedzieć, zawsze używam to razem, bo tak producent po prostu zaleca i dlaczego tak po prostu by nie robić. Podobnie jak z bakteriami, rozsypujemy dokładnie po całej powierzchni. Dodam tutaj jeszcze, że zanim wysypywałem tutaj aktywne podłoże, to jeszcze raz teraz lekko przyprószyłem to kolejną porcją bakterii firmy Qualdrop, dlatego że po prostu bakterie w podłożu, szczególnie na start, są mega ważne. Jak mówiłem, Aquarium Soil, aktywne podłoże firmy Tropica, teraz właśnie tutaj będzie fajnie rozsypywane. Najpierw rozsypię taką równą warstwę po całym, a później będę po prostu dawał więcej lub mniej w zależności od potrzeb mojej aranżacji. Korzystając z okazji, że Janek tutaj się męczy z tym rozsypywaniem tego podłoża, powiem Wam trochę parę słów o tym moim tajemniczym sposobie. Tajemniczym sposobie na podłoże aktywne Tropica. No słuchajcie, no kiedyś już mówiłem Wam w, w którymś to filmie, że będę miał pomysł i trochę inaczej to akwarium wystartuje. Mam pomysł taki, żeby po prostu jak to podłoże jeszcze nie jest takie stabilne, jak tam co chwilę trzeba podmieniać wodę dwa razy, trzy razy nawet w tygodniu po pięćdziesiąt procent, to stwierdziłem, że nie będę w tym roślin męczył. Dam, jak już będzie troszkę zatrybiona biologia, za dwa tygodnie albo nawet za trzy tygodnie dam po prostu sobie dopiero rośliny. Spuszczę po prostu akwarium do zera. Te bakterie dobre w tym, w tym podłożu już się dobrze rozwiną i po prostu wtedy sobie posadzę rośliny. Słuchajcie, pierwszy raz to robię, nie wiem szczerze, jak to wyjdzie. Wszystko będziecie mogli oglądać na moim kanale. My tutaj sobie gadu gadu, a tutaj nam hapet wjeżdża pod postacią korzeni Japan Wood, czyli japoński korzeń, oraz kamieni Grey Mountain Stone. To właśnie te kamienie i korzenie, o których Wam opowiadałem w tamtym odcinku.
No powiem Wam szczerze, że ja sam osobiście tych korzeni i kamieni nie wybierałem. Poprosiłem o to Michała z Hapetu, który się właśnie z tego zadania wywiązał bardzo dobrze. Tak jak wszystkie korzenie są wszystko zgodne z moim opisem, czyli miały być takie powykręcane bardzo, fikuśne, wszystko idealnie pasuje do mojego opisu i do moich oczekiwań. I jak teraz widzicie, wszystko to, co przygotowałem na dworze przy pomocy różnych dziwnych narzędzi, takich jak wiertarka, szczypce, klej i tym podobne. Ogólnie powiem Wam szczerze, jak jesteście ciekawi, jak się łączy na przykład kamień z korzeniem, bądź kamień z kamieniem, bądź korzeń z korzeniem. Jak jesteście ciekawi tego, mogę kiedyś osobny film o tym zrobić. Napiszcie po prostu w komentarzu, że Was to interesuje, to ja po prostu zrobię Wam film o tym tak ekstra osobny. A tutaj, tak jak mówiłem, wszystko, co wymyśliłem sobie na dworze, co wymyśliłem sobie tutaj w cudzysłowie mojej pracowni, taki jakby surowy aranż, przeniosłem po prostu do akwarium, do którego wcześniej dałem podłoże, czyli tą podstawę, na którym ten aranż będzie się trzymał. I teraz do tego trzeba robić tak zwane detale. Powiem Wam szczerze, że te detale są jedną z trudniejszych rzeczy w aranżacji akwarium w stylu Nature Aquarium, takiego akwarium, które daje się na konkurs. Powiem Wam, że bardzo duża część ocen właśnie jury jest właśnie poświęcona na to właśnie dopieszczenie ostatnie akwarium, czyli na takie detale, które jakby robią taki ogólne wrażenie, robią jak takie ogólne wrażenie całego aranżu, całej aranżacji tego akwarium. Jak zwykle nie będę w ogóle oryginalny i powiem to, co zwykle mówię w tym momencie, a mianowicie to, że nie zawsze to, co się urodzi mi w głowie, ten pomysł da się przełożyć do środka, do akwarium jako aranżacja. Dlaczego? Są różne powody. Po pierwsze chyba techniczne, po drugie możliwe, że brak umiejętności. Ja, wiecie, mam jeszcze w sobie bardzo duże pokłady pokory i wiem, w którym etapie jestem i ile mi brakuje do najlepszych. No i to chyba było tyle na ten temat. No po prostu nie zawsze to, co sobie wymyślę, da się w stu procentach zrealizować w samej aranżacji. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat aranżacji samej tego akwarium lub jakieś inne, piszcie koniecznie w komentarzach. Pamiętajcie o lajku. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zapraszam już na kolejny, który niebawem. Na razie, akwaryści. Cześć!